Przej. Szybko dosłownie wam powiem, o co chodzi. Grałem w to, męczyłem się jak nie wiem co, żeby wygrać z tą babką w te kości. No ale nic. Szybko zobaczymy. Z pięć razy ją próbowałem przejść i nic. Aż znalazłem sposób. Babka, babka, dawaj, szybko, ogień. Cz, cz, cz. Trochę wczytywanka.
Orlok, I could do with a round.
Orlok.
Come, join me for a game or two.
Dobra, zagrajmy.
Let us play.
All right then.
No dobra, gramy. Obojętne co wybieracie, orzeł czy reszka, wybierzcie sobie, które wolicie. E, moc te dwie używamy, będziemy używać tylko uderzenie Tora. Rozpocznij grę. Cyk, reszka, Walenty na bok sentymenty, ona zaczyna. Losuje sobie ciach, ciach. Wybrała trzy, rzucamy kością, kośćmi. Nie wybieramy żadnych, nie atakujemy absolutnie, wybieramy tylko te z obwódką, one nam dają łaskę, laskę bogów. Tylko i wyłącznie, no po prostu się tak namęczyłem, że nie wiem co. Patrzcie, ona robi to samo, wybiera te z obwódką, nie ma żadnej. Jeszcze raz, może być ciężko, no ale trudno. Rzucaj. Zobaczymy, co będzie. Mamy cztery z obwódka, trzy z obwódką, ciach. No i generalnie jedne bronią, drugie strzelają, ciach. Łapy kradną. No nie poszło nam za dobrze w tej rundzie, no ale co poradzić. Taki już to los. Zobaczymy, może teraz nam pójdzie lepiej. Jedna, ale nie dość, że ukradnie, to jeszcze będzie jeden żeton. Rzucaj tymi kościami. Kradzież. Patrzcie, jaka spryciula.
Interesting.
Widzicie, robi to samo. No, nieważne. Tu jeden obroni. E, nie wybieramy łaski bogów żadnej, bo nie mamy na tyle pieniędzy. Ona ma zaraz nam z czegoś przysunie pewnie. Tu dwa ukradzione, tam dwa ukradzione, mamy pięć. Potrzebujemy dwanaście, faza rzutu. No dobra. Gramy jeszcze raz. Tarcze bronią przed...
This will do.
E, tarcze bronią przed e, strzałami. E, hełmy bronią przed toporami. Łapy kradną. Wiadomo, topory zadają obrażenia. E, strzały też.
Musimy nazbierać aż dwanaście tokenów, słuchajcie. Mamy pięć, sześć, siedem, osiem, może dziewięć będzie. Patrzcie, ona sobie wybierze. Cyk. Robimy to samo, wybrało. Nie korzystamy, bo nie mam tyle. Ona nam zada pięć obrażeń aż. Pyk. Jedną ukradniemy i ukradniemy trzy. Kamyki to są nasze życia. Tylko jeden wybieramy. I ukradniemy jeden. Pamiętajcie zbierać te z obwódką. Ciach, o, tu raz, teraz to się przyfarciło. Ona sobie jeden wzięła. Ciach, mamy wszystkie. Teraz użyjemy fazy łaski. Skorzystaj. Z Tora używamy tylko Tora. dwanaście. Ukradniemy jeszcze tyle, ona nam jeden. Z łaski jej zabrało pięć.
This victory will be mine. How did you do that?
No i gramy.
Interesting.
Pamiętajcie, nie atakujcie. Wybieramy, proszę, jeden, dwa, trzy.
No, no, no!
Łapy by się przydały. Nie ma nic. Nie atakujemy. Rzucaj kościami. Mamy jedno nam ukradnie. Mamy jeden, pięć, sześć, siedem, osiem będzie. Używamy mocy. Skorzystaj z tego szpenia pięć.
This game is as good as over.
You reckon? I piździec, pokonana.
Good game. No. I played perfectly.
Pamiętajcie, nie atakować, wybierać te z obwódką.
Another round?
Na tym to polega. Polecam się na przyszłość, macie pytania, zadawajcie, Crendush, pozdrawiam. Do zobaczenia następnym razem.